W programie Scratch możesz zaprogramować sytuacje warunkowe, czyli określić, co ma się wydarzyć, jeśli dany warunek zostanie spełniony, a co wówczas, gdy nie zostanie spełniony. Prześledzimy to na przykładzie prostego programu, który będzie sprawdzał, czy użytkownik wie, w którym roku Polska przystąpiła do Unii Europejskiej. Najpierw program zada pytanie i będzie czekał na odpowiedź. Wpisanie przez użytkownika daty. Data będzie zmienną, którą musimy określić. Teraz tworzymy sytuację warunkową. Jeżeli wpisana przez użytkownika data będzie poprawna, to wyświetli się komunikat z gratulacjami. W przeciwnym wypadku pojawi się komunikat, że odpowiedź jest błędna.